Witajcie! Dzisiaj wraz z nami wyruszycie w niesamowitą podróż poznawania fascynującego świata zwierząt. Będziemy odkrywać różnorodność, cechy i zachowania zwierząt z całego świata. Razem odkryjemy świat zwierząt. Rozpoczynamy naszą podróż na afrykańskiej sawannie, gdzie spotykamy króla zwierząt. Lwa. Leńce na leżeniu na słońcu, ale gdy chodzi o polowanie, lwy są niezwykle szybkie i zwinne. Ciekawostka. Samice są lepszymi łowczyniami niż samce. Niesamowite! A teraz uwaga, oto słonie! To największe lądowe ssaki na ziemi. Ich trąba, czyli nos, pozwala im na wiele różnych rzeczy, takich jak jedzenie, picie i komunikację z innymi słoniami. Teraz przenosimy się do tropikalnej dżungli Amazonii. Widzicie te kolorowe ptaki, to ari i tukany. Są to wyjątkowe ptaki o pięknych, jaskrawych upierzeniach. Potrafią również imitować różne dźwięki, co sprawia, że są jeszcze bardziej fascynujące. A co my tu mamy? To leniwce! To zwierzęta, które spędzają większość swojego życia na drzewach. Ich zwolnione tempo życia sprawia, że są wyjątkowo spokojne i nieśpieszne. Czas na przygodę pod wodą! Zanurzamy się w oceanie, gdzie spotykamy delfiny. To jedne z najbardziej inteligentnych zwierząt na świecie, a także bardzo towarzyskie. Delfiny potrafią porozumiewać się za pomocą specjalnych dźwięków. To niesamowite! A teraz zwróćcie uwagę na te majestatyczne stworzenia. Wieloryby! To największe zwierzęta na Ziemi. Potrafią osiągnąć długość nawet trzydziestu metrów. Ich potężne ogony pomożemy im pokonywać ogromne odległości w oceanach. Przenosimy się na biegun północny, gdzie spotykamy białe niedźwiedzie. To prawdziwi mistrzowie pływania i nurkowania. Ich gęste futro chroni je przed mrozem, a w ich poszukiwaniu muszą pokonać ogromne odległości. Białe niedźwiedzie to jedyny gatunek niedźwiedzia, który potrafi łapać ryby. To dopiero początek naszej podróży poznawania świata. Świat jest pełen fascynujących stworzeń, z których każde ma swoje wyjątkowe cechy i historie. Dlatego zachęcam Was do dalszego odkrywania tego pięknego świata i dociekania, jakie niesamowite zwierzęta kryją się na naszej planecie. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tej przygodzie.
Do zobaczenia następnym razem! Jeśli podobał Wam się nasz film, nie zapomnijcie go polubić i udostępnić swoim znajomym. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych filmów o świecie. Dziękujemy za oglądanie.